Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty Feng Shui na kolejny dzień, a mianowicie 3 czerwca 2023 roku, sobotę. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem smoka według chińskiego kalendarza i to właśnie smok jest sponsorem prognozy pogody dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o urzędnika, moi drodzy, no niestety, ale objął dzisiaj władzę 12 urzędnik, a sami wiecie, że to jest ostatni dzień 12-dniowego cyklu i to jest czas zamykania różnych rzeczy i różnych spraw. Z drugiej strony bardzo dobrze się to, moi drodzy, komponuje tutaj z sobotą, bo dzisiaj możemy sobie swobodnie pozwolić na wszelkiego rodzaju porządki. Moi drodzy, 12 urzędnik, jak już wiecie, jego nazwa brzmi zamykać, więc dzisiaj będziemy zamykali różne sprawy w naszym życiu, dokończali, będziemy robili porządki takie duchowe, energetyczne, jak i również w świecie materialnym. Przypomnę, moi drodzy, że dziś jeszcze ciągle mamy rozbieżność między systemem solarnym i lunarnym. Jeśli chodzi o system lunarny, to już mamy od dłuższego czasu tutaj czas ziemnego konia. Jeśli chodzi o lunarny, mamy jeszcze tutaj ognistego węża. Moi drodzy, jesteśmy chwilę przed pełnią. Pamiętajcie, jutro pełnia, więc tutaj też energia nam się podnosi, moi drodzy. To jest taki trudny moment. Kochani, dzisiejszy dzień w chińskim kalendarzu jest wykreślony takim czarnym krzyżykiem, co oznacza właśnie wyciszenie, zamykanie i zakończanie. Ostatni dzień cyklu dzisiaj odradza się, moi drodzy, wykonywanie jakichkolwiek ważnych czynności. Można dokonywać pochówku zmarłych. Oczywiście doskonały moment na porządki, tak jak wcześniej powiedziałam, takie fizyczne, materialne. To doskonały moment również na takie oczyszczenie sobie myśli, emocji. To też świetny czas na to, żeby zastanowić się, jak wygląda nasze życie, jak byśmy chcieli, żeby wyglądało, co ewentualnie powinniśmy zamknąć i zakończyć, moi drodzy, jeśli chodzi na przykład o relacje, nawyki, układy, czy jeszcze na przykład o przyzwyczajenia. Kochani moi, dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, smoka, małpy i koguta i te znaki mogą sobie tutaj pozwolić na różne aktywności. Neutralny dla bawołu, węża, kozy i świni i oni również tutaj mogą sobie pozwolić na różnego rodzaju aktywności, nie tylko te przewidziane dzisiaj w aspektach feng shui, ale tygrysy, króliki, konie i psy powinny się powstrzymać od dokonywania jakichkolwiek ważnych czynności. Wy, moi drodzy, tylko sprzątajcie, zamykajcie i czekajcie na następny dobry dzień. Życzę wszystkiego dobrego, moi kochani. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Do usłyszenia.